Zobaczcie. Nagrywam dzisiaj z kolegą.
Cześć!
Czekaj, troszkę dalej.
Cześć!
No. Nagrywamy kota. Znaleźliśmy go, idąc do mnie. Jest ich tutaj gdzieś więcej. Śpi sobie.
Kici, kici.
Tutaj mają domek.
Nasz domek. To może przybliż.
Dobra.
Daj wyżej tableta. Żeby oni to zauważyli.
Widać? Dobra. Idziemy dalej. O kurwa. Tam jest ten. Jak to się nazywa?
Weterynarz?
No, weterynarz. A tutaj one blisko. O, tu drugi. Patrz. Ich jest tutaj dużo. Ja widziałem tutaj takiego małego, bez oka.
Naprawdę?
No. O to takie coś dziwne między dwoma gałęziami to jest kot. Dobra, chodźmy, bo się boi.
Nie, to nie wejdę.
Mój kotek się nie będzie bał ciebie. Dobra.
Masz kota?
No mam. O, tam jest jeszcze jeden w krzakach. O. Tam jest też, ale nie widać. Dobra, my kończymy teraz.
A widzę. I później, a no weź, czekaj, bo chciałem sam coś powiedzieć.
No.
A później będziemy nagrywać gry.
No.
Nara!